Cześć, z tej strony Maciej Kuchnik. Witam Cię w podcaście Rób WordPressa. Jeśli korzystasz z WordPressa, to na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Cześć, witaj w 78. odcinku podcastu Rób WordPressa. Ten odcinek będzie pewnego rodzaju kontynuacją odcinka sprzed tygodnia. Jeśli słuchasz mojego podcastu po raz pierwszy, to być może nie wiesz, że partnerem mojego podcastu jest marka CyberFolks, od której możesz kupić domeny bądź hosting pod WordPressa. I cyberfolks.pl przygotował dla wszystkich słuchaczy mojego podcastu specjalny kod rabatowy, dzięki któremu koszt zakupu hostingu pod WordPressa zostanie obniżony o 20%. Ten kod rabatowy to podcast pisany przez C. Znajdziesz go również w notatkach do tego odcinka pod adresem maciejkuchnik.pl/078. Zanim przejdziemy do tematu, zachęcam Cię oczywiście do subskrypcji mojego podcastu, czy to na YouTubie, czy w ulubionej aplikacji podcastowej, tak aby być zawsze na bieżąco z nowymi odcinkami, które pojawiają się w każdy poniedziałek. Tak jak już wspomniałem wcześniej, ten odcinek będzie w pewien sposób rozwinięciem, nawiązaniem do ubiegłotygodniowego odcinka. W ubiegłym tygodniu mówiłem o tym, jak pewne rzeczy zmieniłem, zoptymalizowałem po to, aby zarabiać więcej na WordPressie. Jeśli jeszcze nie słuchałeś tego odcinka, no to w każdej chwili oczywiście możesz wrócić i to nadrobić. Natomiast dziś również będzie w temacie pieniędzy, ale bardziej pod kątem takim, co zrobić, jeśli nie mamy wystarczającego budżetu na jakieś zlecenie, czyli jak zrobić taniej jakąś stronę, jakieś tam rozwiązanie oparte o WordPressa. Myślę, że każdy, kto gdzieś tam zajmuje się zawodowo tego typu rzeczami, czyli tworzy jakieś strony, sklepy czy inne tego typu rozwiązania, no przynajmniej raz zetknął się z taką sytuacją, że rozwiązanie by się znalazło, no ale budżet niestety nie pozwalał na wdrożenie jakiegoś tam konkretnego rozwiązania. I tu w tym odcinku postaram Ci się nakreślić kilka takich obszarów, na które warto czasem zwrócić uwagę, aby obniżyć ten budżet danego wdrożenia, ale w taki sposób, aby też projekt nie ucierpiał. Oczywiście nie będzie to jakaś instrukcja od A do Z, czy lista kroków, którą musisz wykonać i magicznie zaoszczędzisz 40 czy 50% budżetu danego projektu, no bo niestety tak to nie działa, ale postaram się przejść przez kilka takich obszarów, które są dosyć istotne właśnie pod kątem budżetu danego projektu. Pierwszy taki obszar i myślę, że to jest w ogóle baza do dalszych jakichkolwiek rozważań właśnie pod tym kątem, to jest właśnie taki kontekst, w jakim się aktualnie znajdujemy. No bo zwykle jest tak, że mamy na przykład do zrobienia jakąś tam rzecz. Załóżmy, że będzie to sklep internetowy i powiedzmy chcemy wdrożyć jakiś sklep z określonymi funkcjami, no ale mamy na to ograniczony budżet, tak? Załóżmy, że mamy budżet na poziomie na przykład 10 tysięcy, a wdrożenie wszystkich tam funkcji, o których pomyśleliśmy na początku, kosztowałoby na przykład 15, 17 czy 20 tysięcy. No i co wtedy? Co tu możemy zrobić, aby zmieścić się w budżecie, ale też żeby ten sklep powstał i realizował swoje takie założenia biznesowe. No właśnie, te założenia biznesowe często są też powiedzmy taką listą bardziej życzeń niż jakichś skonkretyzowanych oczekiwań popartych badaniami czy jakimiś powiedzmy wnioskami wyciąganymi na podstawie liczb, na podstawie jakichś danych, obserwacji. Tylko często jest to po prostu na zasadzie takiej, że ktoś tam otwiera sobie jakiś dokument, no i pisze wszystko, co by chciał mieć w tym sklepie, niekoniecznie zastanawiając się, czy ma to sens, czy to się sprawdzi i też traktując bardzo często te wszystkie funkcje, wszystkie obszary danego sklepu równoważnie, tak, że wszystko jest ważne i z niczego nie możemy zrezygnować. Więc tutaj ten kontekst będzie bardzo ważny, żebyśmy wiedzieli tak naprawdę, dokąd zmierzamy i co robimy. Bo zupełnie inaczej się pracuje, jeśli mamy jakąś tam wizję tego produktu końcowego i jest to powiedzmy poparte jakimś wcześniejszym działaniem, na przykład jakimiś testami na jakiejś wersji MVP danego rozwiązania. No a inaczej, jeśli ktoś na przykład uruchamia pierwszy sklep w życiu i właśnie ma taką bardziej listę życzeń niż listę takich wymagań biznesowych popartych jakimiś tam twardymi argumentami, że to i to musi w taki i taki sposób działać. Drugim bardzo istotnym czynnikiem jest wiedza osoby czy wiedza zespołu, który będzie realizował przykładowy sklep internetowy. Jest coś takiego jak efekt Dunninga-Krugera, o ile dobrze pamiętam. Zresztą chyba już mówiłem o nim w którymś odcinku podcastu. To jest taki efekt, że osoby, które powiedzmy w danej dziedzinie, w danej branży na przykład stawiają jakieś tam pierwsze kroki i mają stosunkowo jeszcze niewielką wiedzę, mają tendencję do zawyżania swoich kompetencji, swoich umiejętności. Natomiast w drugą stronę osoby, które już wchodzą w tą branżę bardzo głęboko i są, można powiedzieć, ekspertami, mają bardzo często tendencję do zaniżania swoich kompetencji i swojej wiedzy.
I tu właśnie czyha kolejna pułapka. Ta pułapka jest związana z tym, że właśnie ktoś o mniejszym doświadczeniu, o mniejszej wiedzy może tak naprawdę nie widzieć wielu różnych problemów, które gdzieś tam będą wychodziły po drodze, czy które będą do rozwiązania podczas wdrażania danego sklepu, danego rozwiązania. Zresztą udało mi się zauważyć też gdzieś na jakiejś facebookowej grupie dyskusję na temat jakiejś wyceny. Ktoś chyba prosił o określenie mniej więcej szacunkowej kwoty. I właśnie dało się zauważyć dwa takie podejścia. I część z tych osób, które tam zabierały udział w dyskusji, znałem mniej więcej powiedzmy ze środowiska i wiedziałem, że na przykład są to deweloperzy z kilku czy nawet kilkunastoletnim stażem. No a druga część osób, które powiedzmy miały nieco mniejsze doświadczenie, bo choćby było to widać po jakichś tam dyskusjach w innych wątkach na tej grupie. No i tam właśnie tak fajnie się wyodrębniły takie dwie grupy, dwa podejścia na zasadzie rzucenie konkretnej kwoty, na przykład tam nie wiem 5-10 tysięcy i za miesiąc i ja ci zrobię i pisz na priv, nie? Mniej więcej takie podejście jedno. I to było oczywiście to podejście takich osób o mniejszym doświadczeniu. Natomiast druga grupa tych powiedzmy ludzi, którzy byli wysoko wykwalifikowani, załóżmy w naszej branży, w WordPressie i tak dalej, no zwykle pisali, że to zależy, że jest wiele czynników, wiele jakichś tam zagadek, pytań, na które trzeba uzyskać odpowiedzi, aby można było coś więcej powiedzieć. No i tu już właśnie widzimy, jak to może wyglądać w praktyce przy realizacji takiego zlecenia, że taki specjalista z wieloletnim doświadczeniem widzi dużo, dużo szerszy obraz całości, no a osoba, która gdzieś tam ma mniejsze doświadczenie i powiedzmy jest na początku tej swojej drogi jako deweloper, zwyczajnie może nie widzieć wielu różnych aspektów, wielu różnych zagrożeń, przez co też jakby nie doszacowuje ilości pracy, jaka jest potrzebna do wykonania jakiegoś tam projektu. Zresztą jak tak cofnę się wstecz gdzieś tam przez te moje wszystkie lata z WordPressem, no to oczywiście również zdarzało mi się popełniać takie błędy, gdzie pewne rzeczy wydawały się bardzo proste, ale po jakimś tam głębszym przemyśleniu, przeanalizowaniu tych elementów, no okazywało się, że jest wiele takich aspektów, na które nikt nie zwrócił uwagi, o których nikt nie pomyślał. No i teraz pojawiają się spore problemy, żeby dane zlecenie zrealizować. Ten poziom wiedzy ma również takie znaczenie pod tym kątem, że no w WordPressie, jak wiemy, mamy bardzo szerokie możliwości, tak? Mamy niezliczoną masę wtyczek, które można powiedzieć robią wszystko i jeśli ktoś kiedyś miał jakiś podobny problem na świecie, no to najprawdopodobniej powstała do tego wtyczka do WordPressa. Nawet gdzieś tam po internecie krążą memy po grupach facebookowych typu a tego się wtyczką nie da zategować i tak dalej. Na pewno gdzieś tam kojarzycie takie memy z nosaczami. Ale wracając do głównego wątku tego odcinka, no to właśnie czasem można zrobić coś taniej, używając jakiejś wtyczki, niż na przykład pisząc ten kod samodzielnie. Natomiast często może się to wiązać z pewnym spadkiem jakości, czy z pewnymi odstępstwami na przykład od dobrych praktyk. No i tu jeśli świadomie podejdziemy do tego, jeśli wiemy, jakie zagrożenia czy jakie negatywne konsekwencje niesie takie odstępstwo od jakiejś dobrej praktyki, czy od tego, jak powinno to zostać zrobione w sposób wzorcowy, no ale jeśli oszczędzi nam to ileś tam tysięcy z budżetu, no to oczywiście można ważyć te wszystkie za i przeciw i zdecydować się właśnie na takie rozwiązanie kompromisowe. Tylko tak jak mówię, no tu jest bardzo istotne to, żebyśmy popełniali te błędy, nawet jeśli to będą jakieś tam błędy, ale w taki sposób świadomy, czyli żebyśmy wiedzieli, że w tym miejscu robimy błąd z tego i tego powodu i to niesie takie i takie konsekwencje i akceptujemy je na danym etapie. Tutaj jeśli jeszcze mamy sytuację taką, że klient przynajmniej mniej więcej w takim ogólnym zarysie rozumie te problemy i też gdzieś tam współdecyduje o tym, jak ten projekt się rozwija, no to już jest w ogóle super, bo możemy też na przykład zarządzać tym wszystkim w oparciu właśnie o wymagania klienta, o budżet klienta, o oczekiwany czas realizacji, no ale też nakreślamy klientowi sytuację, że to jest powiedzmy rozwiązanie mniej optymalne pod kątem wydajności, no ale możemy je wdrożyć w ciągu 2 dni, a nie 2 tygodni i nie będzie to kosztowało dodatkowych x tysięcy złotych. Kolejnym takim elementem, który może obniżyć nam koszt wdrożenia jakiegoś projektu, koszt stworzenia na przykład tego sklepu internetowego, do którego się już tu dzisiaj odwoływałem, no będą gotowe rozwiązania, które możemy kupić czy użyć, jeśli są darmowe i po prostu je zaimplementować w danym projekcie. No i takim najprostszym przykładem będą choćby wszelkie integracje z systemami płatności, z systemami kurierskimi czy jakimikolwiek innymi usługami. No oczywiście moglibyśmy taką wtyczkę sobie gdzieś tam napisać własnoręcznie, no bo nie ma z tym żadnego problemu. No ale bez sensu by było na przykład pisać integrację z danym systemem płatności, jeśli ten system płatności nie udostępnia wtyczki pod WooCommerce'a, no bo może się tak zdarzyć, no to bez sensu byłoby to pisać na własną rękę i spędzić nad tym, nie wiem, 20, 30, 40 godzin. Jak możemy kupić sobie na przykład taką wtyczkę, która będzie nas kosztowała, załóżmy około 200 zł rocznie, bo z tego co pamiętam WPDesk mniej więcej w takich kwotach te wtyczki sprzedaje. Co więcej, tutaj jeszcze dochodzi nam kwestia supportu, że mamy support. Jeśli na przykład zmieni się coś w API dostawcy płatności, no to też dostaniemy aktualizację takiej wtyczki, więc tu w pewnym sensie nie ma sensu absolutnie kombinować i robić tego na własną rękę. Lepiej wydać parę złotych choćby właśnie w WPDesku, kupić sobie gotowe integracje i je zaimplementować. Natomiast no tutaj też ważne, żebyśmy mieli świadomość, jak te integracje działają, na ile są też elastyczne, bo choćby ostatnio pojawiły się u mnie na vlogu takie tematy związane z integracją WooCommerce'a z fakturownią. No bo jak się okazało, taki bazowy zestaw funkcji, które dostarcza wtyczka właśnie od WPDesku do integracji WooCommerce'a z fakturownią, okazał się niewystarczający przy pewnym projekcie. W kilku projektach on spełniał swoje jakby zadania, wszystko było ok, natomiast w jednym z moich projektów pojawiły się takie wymagania, które już nie do końca dało się zrealizować i ważne tutaj też, żeby rozwiązania, które wybieramy, były elastyczne pod kątem ich modyfikacji, czyli żeby pozwalały na przykład dopisać dodatkową wtyczkę, która zmodyfikuje ich działanie. No i wtedy po raz kolejny możemy zaoszczędzić sobie jakieś spore godziny, jeśli chodzi o wdrożenie danego projektu, no bo zamiast na przykład pisać jakiś tam cały moduł do obsługi jakiejś tam funkcji, no to możemy wziąć wtyczkę, która nam to zrealizuje w 100% tak jak chcemy, albo która nam zrealizuje to powiedzmy w 80% tak jak chcemy, ale będzie miała na tyle dużo różnych hooków, do których będziemy się mogli podpiąć, że te 20% dopiszemy sobie już jako osobną wtyczkę i na przykład zamiast 100 godzin poświęcimy 15 godzin na dopasowanie tej wtyczki do naszego wdrożenia, do naszego kontekstu, przez co uzyskamy po prostu finalny efekt, który będzie nas satysfakcjonował. Przy wybieraniu gotowych rozwiązań i powiedzmy jakichś tam kompromisach warto też zwrócić uwagę, czy projekt, który robimy, to będzie projekt powiedzmy na lata z takim długim cyklem życia, jak choćby właśnie sklep internetowy, no bo wiadomo, że raczej nikt tego sklepu internetowego nie wdraża na, nie wiem, pół roku czy miesiąc. No chyba że to jest jakaś tam specyficzna sytuacja do sprzedaży jakiegoś powiedzmy jednorazowego produktu. No ale jeśli to jest takie długoterminowe wdrożenie, no to oczywiście też potem trzeba wziąć pod uwagę te wszystkie kwestie związane z utrzymaniem takiego rozwiązania. Więc tutaj znowu możemy sobie gdzieś tam ważyć te szanse i zagrożenia pod kątem tego, co daje nam na przykład użycie gotowych modułów, czy pójście na jakieś tam kompromisy w pewnych obszarach. W takim ujęciu długoterminowym, no bo z jednej strony dzisiaj wdrożymy na przykład coś szybko i zaoszczędzimy 20 godzin, no ale pytanie, czy w ciągu najbliższego roku te zaoszczędzone 20 godzin nie wygeneruje nam na przykład 50 godzin dodatkowej pracy. No i tu znowu w zależności od kontekstu, bo może być tak, że faktycznie mówimy ok, wdrażamy teraz to najszybciej jak się da, bo tego potrzebuje biznes i po prostu musimy to mieć. A za 3 miesiące, jak będzie więcej czasu, będzie budżet na przykład na to, żeby poświęcić 50 godzin na doprowadzenie tego do jakiegoś takiego stanu używalności. I to jest jak najbardziej ok, pod warunkiem, że właśnie podejmujemy te decyzje świadomie i też najlepiej, żeby ta strona biznesowa gdzieś tam była zaangażowana w całą tą kalkulację tego ryzyka. No bo jeśli wykonujemy taki projekt dla klienta, który nie bardzo będzie na przykład świadomy i dzisiaj pójdziemy na kompromis i nie poinformujemy go, że taki kompromis możemy tutaj zrobić, zastosować, ale to się odbije w przyszłości jakoś tam negatywnie, no to potem taki klient może mieć do nas pretensje, że słuchaj, zrobiłeś 3 miesiące temu coś, a teraz trzeba poświęcić ileś tam dodatkowych godzin, żeby coś tam dodatkowego zrobić. Więc tutaj też ważne, żeby ta komunikacja i ta jasność była zachowana, żeby klient wiedział, na czym stoi. Jeśli ten budżet mamy ograniczony, fajnie się też sprawdza podejście takich małych iteracji, gdzie nie robimy jakiegoś jednego wielkiego projektu od A do Z, tylko określamy sobie jakieś takie wersje, które będą już działające i powiedzmy uruchamiamy na przykład ten sklep internetowy w jakimś tam pierwszym modelu, w pierwszej wersji, oczywiście bez wszystkich wymaganych funkcji, ale na przykład pozwalamy już kupować użytkownikom i już tam zachodzą jakieś procesy i to jest istotne pod dwoma kątami. Z jednej strony kwestia tego, że przede wszystkim projekt zaczyna już żyć i może już zarabiać jakieś pieniądze, no a druga kwestia jest taka, że wiele rzeczy wychodzi tak naprawdę dopiero w trakcie używania danego narzędzia i to, co komuś się tam właśnie wydawało, może się okazać zupełnie nietrafione, jeśli już uruchomimy taki sklep i powiedzmy, nie wiem, funkcja, na którą poświęciliśmy miesiąc, aby ją wdrożyć, bo miała być super przydatna dla naszych klientów, zupełnie się nie sprawdziła i na przykład przez pół roku tylko jeden klient skorzystał z niej. Więc tutaj takie małe iteracje i jakby publikowanie od razu tego, co zrobimy, też się bardzo fajnie sprawdzają. No i są też dobre choćby pod kątem właśnie rozliczania takich projektów większych, że rozliczamy się za jakieś konkretne iteracje i z jednej strony klient też wydaje pieniądze wolniej, można powiedzieć, widzi, jak to wszystko się rozwija, no a my też mamy jakiś tam stały przepływ gotówki, jeśli realizujemy ten projekt przez jakiś dłuższy czas. I ostatni taki element, który w zasadzie też może nam zaoszczędzić sporo pieniędzy na etapie wdrożenia, to rezygnacja z pewnych funkcji. Bo właśnie czasem się może okazać, że chcemy na przykład zautomatyzować jakiś tam proces w sklepie internetowym, choćby powiedzmy, nie wiem, anulowanie zamówienia, wysyłanie faktur korygujących, tego typu rzeczy. No tylko pytanie, czy taka korekta na przykład i takie anulowanie zamówienia zdarza nam się każdego dnia i jest to istotne obciążenie dla osób obsługujących ten sklep, czy może taki przypadek zdarza nam się raz w miesiącu albo raz na 2 miesiące, że musimy właśnie jakieś tam korekty wystawiać, skorygować stany magazynowe i tak dalej. No bo może się okazać, że bez sensu byłoby to automatyzować, przynajmniej gdzieś tam na etapie budowania tego sklepu i opóźniać na przykład premierę całego projektu ze względu na to, że opóźniamy jakby oddanie całego sklepu, bo brakuje nam funkcji wystawiania, nie wiem, faktur korygujących po anulowaniu zakupów, czy jakaś tam obsługa zwrotów, no tego typu tematy. Jeśli na przykład można to zrobić ręcznie i tak jak mówię, jeśli się to zdarza raz na kilka tygodni czy kilkanaście tygodni, no to pewnie lepiej będzie, jeśli ktoś z obsługi poświęci tam, nie wiem, pół godziny czy nawet godzinę na obsługę tego zamówienia, niż mielibyśmy na przykład poświęcić tydzień czy 2 tygodnie zespołu deweloperskiego na to, aby te wszystkie automatyzacje i te wszystkie funkcje jakby zaprogramować, przetestować i opublikować. Tutaj też to, co się fajnie sprawdzało w takich przypadkach, to taki powiedzmy mały trik, który zdarzyło mi się gdzieś stosować przy niektórych klientach, że jeśli zastanawiali się nad jakimiś tam funkcjami, jakie funkcje wprowadzić, jakie powiedzmy są bardziej istotne dla użytkowników, jakie mniej. Robiliśmy taki prosty zabieg, że załóżmy, że mamy jakiś tam panel, no na przykład sklepu, tak, panel moje konto, gdzie użytkownik widzi zamówienia. I jeśli tam miały być jakieś właśnie planowane funkcje typu choćby, nie wiem, zwrot zamówienia, tak, że możemy wygenerować sobie etykietę taką zwrotną i wrzucić paczkę do paczkomatu i to jedzie z powrotem do sklepu, to dodawaliśmy właśnie taki mały przycisk właśnie wygeneruj zwrot, przy czym on nie działał. Tam była podpięta tylko jakaś analityka, która zliczała nam kliki w te przyciski. No i wtedy widzieliśmy, jeśli wrzuciliśmy trzy jakieś takie przyciski, no to widzieliśmy, czy ktokolwiek w ogóle tego będzie używał i czy jest sens w ogóle inwestować czas i pieniądze w robienie takich funkcji. No bo jeśli taka funkcja się pojawiła w panelu i nikt w nią nie kliknął, albo na, nie wiem, 1000 użytkowników dwóch kliknęło, no to pewnie lepiej taki zwrot będzie obsłużyć mailowo gdzieś tam i napisać komunikat, jeśli chcesz zwrócić towar, to napisz wiadomość na ten i ten adres. I bardzo często to się po prostu sprawdza i okazuje się, że to, co się wydawało gdzieś tam właścicielowi sklepu czy deweloperom, którzy programowali ten sklep, zupełnie nijak ma się do rzeczywistości, więc warto tutaj też, tak jak mówiłem, raz, że budować to iteracyjnie, a dwa, że przyglądać się też od tej strony biznesowej i właśnie ważyć te funkcje pod kątem tego, która jest bardziej powiedzmy potrzebna, a która niekoniecznie, bo może się okazać tak, że 80% czasu pracy nad danym sklepem tak naprawdę jest zbędne bądź przyczynia się do jakichś tam niewielkich, niewielkich procentów, jeśli chodzi o realne problemy, które rozwiązuje. Tutaj w tych przykładach posługiwałem się sklepem, ale oczywiście można to odnieść do różnych innych projektów, czy to będzie strona, czy cokolwiek innego. No to myślę, że bez problemu tutaj znajdziesz jakieś punkty wspólne i tak jak mówiłem, moją intencją nie było przedstawienie Ci jakiejś konkretnej listy, a bardziej zainspirowanie Cię do zwrócenia uwagi na pewne obszary. Mam nadzieję, że to moje gadanie przez te 20 kilka minut na coś Ci się przyda i pozwoli właśnie zaoszczędzić pieniądze przy wdrożeniach, gdzie ten budżet mamy powiedzmy dosyć ograniczony, no a chcemy zrobić coś fajnego, bo myślę, że każdemu, kto robi coś, no jednak zależy na tym, aby ten finalny efekt był fajny i spełniał swoje założenia. W tym odcinku to wszystko. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym tygodniu. Cześć!